Witam Was bardzo serdecznie dzisiaj. W liturgii słowa przewija się temat jałmużny. Jałmużna pewnie kojarzy nam się z tą wielkopostną, ponieważ w Wielkim Poście dzielimy się swoimi dobrami z tymi, którzy tych dóbr nie mają. I taki jest generalnie sens jałmużny. Natomiast jałmużnę nie tylko możemy i wyłącznie dawać w Wielkim Poście, ale w ciągu całego roku jesteśmy zaproszeni do tego, by być hojnymi i dzielić się po prostu darem serca z innymi. Jałmużna to też niekoniecznie musi być pieniądz. To może być czas, który spędzisz z kimś, dobre słowo i jakiś konkretny czyn. Mówiłem już o tym, jaka powinna być ofiara. Był taki też filmik na ten temat. Dzisiaj chciałbym zwrócić uwagę na taki podwójny sens jałmużny. Pierwszy jest ukryty też w pierwszym czytaniu, bo w pierwszym czytaniu też jest podejmowany temat w Księdze Tobiasza, temat jałmużny. Jałmużna uwalnia od śmierci, takie tam padają słowa. I ci, którzy dają jałmużnę, napełniają się życiem. Też przedziwne jest to, że Jezus, kiedy mówi o ubogiej wdowie, to właśnie jest to wdowa, jest to człowiek, który nie ma perspektywy na życie, ponieważ jest sama i no, generalnie zostawia dwa małe pieniążki, jeden grosz w skarboncie świątynnej. I zobaczcie, że ta osoba, z której można powiedzieć, że upływa życie, daje jałmużnę i sądzę, że ta uboga wdowa miała w sobie tę ufność, że Pan Bóg jej to odda z hojnością. A więc taki sens jałmużny pierwszy to jest, żeby dawać otwartym sercem i z zaufaniem. A drugi sens jałmużny to jest, żeby nie dawać tego, co mi zbywa. Bo Jezus nie pochwala postawy bogaczy, którzy właśnie dają z tego, co zbywa. Pochwala ubogą wdowę. I może tutaj nie chodzi o to, żeby Jezusowi o to, żeby klepać nędzę, biedę i, prawda, oddać wszystko. Przecież musimy z czegoś żyć, wszystko kosztuje w dzisiejszym świecie. Ale te porównania biblijne, czy te przykłady mają nam uzmysłowić, co jest najważniejsze. No właśnie, otwarte serce, zaufanie Bogu, hojność i takie, taka pewność, że Bóg mi to z nawiązką odda. Oczywiście nie oczekujemy wynagrodzenia, no bo jałmużna ma to do siebie, że my dajemy niczego nie oczekując w zamian. Ale Bóg jest na tyle hojny i dobry, że w swojej dobroci też wynagradza dobro, które my czynimy drugiemu człowiekowi. Pomyśl dzisiaj o swojej jałmużnie i pomyśl o tym, kiedy ostatnio dawałeś jałmużnę Co jest Twoją jałmużną? Może niekoniecznie właśnie pieniądz, finanse. W komentarzu, jeśli chcesz, to możesz napisać na przykład, co dzisiaj będzie wymiarem Twojej jałmużny, jaki dobry uczynek. Może zróbmy taki challenge, że yy, dzisiaj wykonam jakiś dobry uczynek, drobny gest, niech to będzie moja jałmużna. Jeżeli chcesz, to podziel się w komentarzu, co to będzie. A aktem strzelistym niech będzie dla nas dzisiaj yy, to, co jest śpiewane w aklamacji przed Ewangelią. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Bądźmy ubodzy w duchu, nie przywiązujmy serca do bogactw, choćby one rosły, tak jak właśnie głosi też Pismo Święte. Dawajmy z hojności, uczmy się też hojności. To nie jest proste, zwłaszcza teraz, kiedy świat mówi zyskuj, zyskuj, zyskuj. Dobrego, błogosławionego dnia Wam życzę i otwartego serca na działanie Pana Boga i na dar z samego siebie.